Mam nadzieję, że dostanę świeży rajd, a nie jakieś tam nędzne resztki. Okej. Okay. Niedługo będzie kończył się czas na wykonanie e, prób, więc trzeba będzie do tego usiąść w którymś momencie.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep, though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
Tak, widziałem tylko, e, rzucając okiem, że ta grupa, do której mnie przypisało, dosyć ambitnie sobie z tym poszła. Podczas ostatnich prób e, miałem fajne nagrody, bo dostałem dwa blueprinty. E, jeden z nich to był Augment Mark trzy Survivor, który teraz od tamtej pory w sumie cały czas używam, z wyjątkiem kilku runów, gdzie mm, próbowałem trochę się odbić z kasą. Szkoda, że na takim wypizdowie mnie rzuciło, no ale myślę, że przejdziemy przez e, tego Huska.
Escorted that location.
W tych budynkach są czasem e, czerwone szafki. A wiadomo, w czerwonych szafkach czasem jest fajny lucik. Tutaj, tutaj nie ma akurat. Wczoraj podczas streama pierwszy raz y, pierwszy raz y, brałem udział w evencie na y, mapie Blue Gate, który polega na otwarciu tego bunkra poprzez zbieranie kluczy. Chciałem to zrobić dwa razy. Za pierwszym razem oto trafiło się lobby, które było średnio przyjazne. Od samego początku gdzieś tam latały flary i dla mnie się skończył ten rajd niezbyt szczęśliwie. Ale już w drugim było tak, jak się spodziewał. Trochę nam to zajęło czasu, bo tam dziesięć minut przed końcem dopiero otworzyliśmy bunkier. Aha. Jest skrzynka zakopana. Nic specjalnego.
Te zniszczone elementy, te Hyperpulse Unity zepsute, one faktycznie kosztują dwa tysiące za sztukę. Więc myślę, że będę je częściej zbierał, bo po prostu się to dziko opłaca. One trafiają się bardzo często. Zarówno w tych Baron Huskach, jak i czasem w kurierach się trafiają. Wydaje mi się, że w sądach też można je czasem trafić. Chyba była flara. Już? E, tamta wieża jest po drugiej stronie. O, jest bombardier.
A raider flare.
Druga flara. Wow, szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że on będzie w stanie tutaj do mnie strzelać. Myślałem, że jestem bezpieczny. Trochę przykozaczyłem. Jest w pobliżu winda, więc może się uda. Poczekam, aż się podleczę trochę.
Niezły początek. Trochę czasu to, to zajmie, ale no szkoda mi tego ekwipunku, więc znając życie, to po drugiej stronie zupełnie jest przycisk do windy. Hey! I'm fine, I'm just going towards the extract, thank you. Thank you very much. Chyba nawet nie będę marnował leczenia. Jak to mówią, shit happens. Ale fart. Ale fart, że się trafił ten przyjacielski ziomek.